Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym filmiku zaprezentujemy Wam wielką nowość od VYRO Aeon. Jest to model Spectre i miało całkiem niedawno swoją premierę, ale dopiero do nas teraz przyjechało. No normalnie nie można tego modelu zamówić u nich na stronie, więc całe szczęście kupiliśmy na targach, więc mamy. Tam jest jeden model, chyba widzicie. Widać? Nie widać. No to dobrze, to zobaczycie później. Także przystępujemy do rozpakowania, prezentowania i jarania. Całość zapakowana, spoko kartonik, fajnie. O, dzbanek już akurat zapakowany bez szału, ale to nie znaczy, że dzbanek nie będzie szałowy. Zarąbisty niebieski, tutaj będzie kolor blue-white. Raczej będzie blue, niżeli white. Zobaczymy, ale coś na styl Cezara, zrobiony dzbanek. Widać szwy, więc to jest niedmuchane tylko z odlewu, ale ciężki, bardzo ładny. A w ogóle czym się ta fajka charakteryzuje? Mianowicie mamy 17 sposobów odpowietrzania. Spoko, tam jest dużo firm, dużo modeli, które też ma tam x10 tych sposobów odpowietrzania, ale ten model ma taką zaletę, że można to odpowietrzanie zmieniać w trakcie palenia w sposób bardzo wygodny. No i chyba nie ma innej fajki. Nie, jeszcze jest Pro X3 Stimulation, które to ma możliwość, ale to nie jest aż tak fajnie zrobione jak w tym modelu. Otwieramy kartonik. Dostajemy na samej górze trochę instrukcję, trochę nie, bo jak na początku próbowaliśmy to złożyć, to nie było łatwo. Raczej jest pokazane, co obracać, żeby się zmieniał ten odpowietrznik. Na górze talerzyk. Jedziemy dalej. Pod talerzykiem jest jeszcze jeden talerzyk. Klasycznie, tak jak w modelu Penta, bardzo ciężka głowica adapterów. I dalej mnóstwo jakichś różnych dziwnych elementów, które zaraz Wam zaprezentuję. Tutaj mamy rurki założeniowe, korpus, adaptery na cybuch, adaptery na węża i będziemy mieli taki korpusik. Faktycznie Snow White, jest białe. No i będziemy mieli tutaj zagwozdkę, bo jeszcze tego nie robiliśmy. Mamy dwa rodzaje kulek. Jedne szklane, drugie stalowe. Może w instrukcji będzie napisane, gdzie które włożyć. Bierzemy metalowe kulki. Głowica adapterów to głowica adapterów. C jest. Spoko uszczelka, bo to jest w ogóle fajka na wcisk, nie na gwincie, więc już fajki niemieckie idą w kierunku tych fajek wciskanych typu rosyjski, więc bardzo fajnie się bardzo z tego cieszymy.
I teraz jest zagwozdka. Mamy takie dwa elementy. I to są elementy, które rozprowadzają nam dym w zależności od tego, jak ustawimy dane tam inne elementy. No i w sumie tak można sobie pomyśleć, kurczę, no logiczne, dlaczego tego nikt wcześniej nie wymyślił? A to już myślę, że kwestia była tego, że był problem, w jaki sposób skonstruować element, który będzie zmieniał nam kierunek wylotu. Aeon wymyślił to w ten sposób, że tu mam taki właśnie element obracany, trzeba go rozkręcić. Zrobimy taką tulejkę i te dwa elementy są połączone na magnes. I tak naprawdę obracając, to nam, widzicie, takie są kropeczki tutaj i w te kropeczki jest wsadzony magnes i po prostu są przeskoki konkretne. Wiadomo, że się zatrzyma na konkretnej pozycji i wtedy będzie dany tryb już ustawiony. Czyli no jest wow, jak się to zobaczy, bo no pierwszy raz coś takiego w ogóle zostało zastosowane w sziszy. Tak samo ten element też jest na magnesach. O, jeszcze jeden element. Można się pogubić. Tak samo mam magnesiki. Spróbuję teraz to złożyć. Mam nadzieję, że się tym razem nam uda to szybciej. Wszystko oczywiście zrobione z kwasóweczki. Zaczynamy od rzeczy łatwych, czyli rurka zanurzeniowa. Wkręcamy normalnie gwincik, stal wchodzi w stal, więc będzie nam dobrze to działało. Gitara. Teraz wkręcamy korpus. Teraz dajemy sleeve, on jest symetryczny, więc możemy dać go jak chcemy. Ja sobie tak wsadzę. Teraz dajemy kolejną część i wkładając, wysuwa nam się tutaj tulejka na górze, która była już wsadzona tam w opakowaniu i to musimy po prostu wkręcić, więc już nam producent podpowiada, jak to trzeba złożyć. I nakładamy talerzyk. Teraz skręcamy. Teraz zakładamy jeszcze jeden talerzyk. Skręcamy. To wszystko proste. Ja nie wiem, o co wam chodzi. No i bardzo szybkim krokiem mamy fajkę złożoną. No jest elegancko. Uszczelka wchodzi dosyć ciasno. Na szyfie adapter na węża. Tutaj element, którym zmieniamy przedmuch. Górny przedmuch zmieniamy, obracając talerzyk, więc bardzo ważne jest to, żeby adapter na czoło był dobrze wkręcony. Obracając talerzyk, on tam troszkę przeskakuje. Nie jest to jakoś może super ekstra precyzyjne, ale jest do wyuczenia. Korpus jest ta nakładka, chyba jakiś epoksyd. Fajny podwójny talerzyk, on jest tutaj malowany. Dobrze to wygląda, nie zepsuje się. Nabijamy, rozpalamy, testujemy, bawimy się. A więc było parę modernizacji zrobionych, a dosłownie jedna, ponieważ W pewnym momencie sekwencja musi być odpowiednia i następuje autodestrukcja tej fajki. Mianowicie woda jest wydmuchiwana przez cybuch i cybuch jest zalewany. Także to jest specjalny tryb, to jest jedyna fajka na rynku, która ma taki tryb i musimy na niego bardzo uważać, taki czerwony taki przycisk. To w ostateczności, wiesz, przychodzą goście, chcesz już, żeby goście poszli, to ustawiasz i o, jaka szkoda już, no to chyba już musicie iść, chyba. No, więc trzeba uważać bardzo. Ale jeszcze zrobiliśmy jedną rzecz właśnie tak ze względu na to, że może coś nie tak z kulkami było, daliśmy też szklane. Jakbyście mieli pomysł, po co te stalowe, po co szklane, to dajcie znać w komentarzu i bardzo nam ułatwicie życie. Palimy na jakimś kongu, który dostaliśmy prosto od pana Konga. Taki jest pan Włochaty, wielki goryl, on nam wysłał go. Potem mieliśmy reklamację do nich, bo inna małpa się zepsuła i wysłali nam taką małpę. I fajnie pasuje z całości. Napiliśmy, napaliliśmy, nabiliśmy molfar. Jakiś chyba z kobietą. Smak z kobietą. Nie wiem skąd, ale ze wschodu ten tytoń. I to jest tytoń Ukraina. To nie ma wstydu, żeby powiedzieć. Bo ostatnio daliśmy post na Instagrama i zacząłem się zastanawiać, czy dobrze robimy, że takie posty wrzucamy odnośnie Alfy i Voodoo. <laughs> O, już dymi. Dobra, takie coś z panią, która żuje gumę balonową, więc pewnie to będzie turbo gumka się nazywa smak. Szczypce poproszę, panie Mateuszu. Dziękuję najmocniej. W ogóle sziszę palimy dzięki uprzejmości pana Karola, bo ją kupił. Dziękujemy ci, Karolu. Sprawdźmy, jak się na razie pali. W sumie to ja nie mam co sprawdzać, bo paliłem z niej na targach i było dobrze. Babala nie sprzedali, pali się tak samo dobrze. Jedną z moich ulubionych fajek jest Vizzy Custom Mini. To jest właśnie fajka tylko pokroju. Cała stalowa. Dzban troszeczkę jest delikatnie w tym miejscu większy i właśnie przez to, że jest fajka mała, bardzo solidna, o dużych średnicach i ten dzbanek jest troszeczkę większy, daje uczucie bardzo lekkiego palenia, a w dalszym ciągu ta temperatura tego palenia aż tak szybko się nie podnosi i tak naprawdę pali się jak z dużej fajki. No dobra, to jest jeden tryb. O, to było spoko, takiego X-a robi.
W tej pozycji blokuje nam odpowietrzanie z dołu i uruchamia z góry. I prawdopodobnie też możemy... A widzisz, już wszystko się stało jasne. I tu, i tu było zamknięte. Ale powinno być w tym celu jakieś, kurczę, nie wiem, coś narysowane. Tak, czerwona kropka. <laughs> To wybucha wtedy i taki... I bum wtedy. No, to trzeba uważać na czerwoną kropkę. To weźmy na razie, tu zamknijmy. O! Czerwona kropka. I teraz otwieramy. Na boki. Do góry. To teraz zamkniemy to i zobaczymy górę. Dobra. Teraz chyba idzie ze szczeliny, co? Nie, idzie z otworów na górze, odbija się od talerzyka, idzie w dół. To jest chyba God Mode. To jest najlepszy. Mimo że są te magnesy i to powinno działać oczywiście idealnie, nie działa idealnie, więc to jeszcze do doprecyzowania. Możemy trafić trochę taki tryb pomiędzy i wtedy tam trochę tu, trochę tu się nam wydostaje ten dym. Nie no, jest zabawka, kurde. <laughs> I możemy właśnie robić kombinacje, coś otworzymy, tu pootwieramy, i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie robi nam się te 18 odpowietrzników. Jak już mówiłem, pali się z tego super. Odpowietrzenie jest fajne. Troszkę mogliby jeszcze doprecyzować ten jakby ustabilizowanie tych trybów odpowietrzania, ale całość jest super, ja polecam. Fajna, mam nadzieję, że będziemy mieli, jak już będą w sprzedaży. Także niech będzie z Wami, trzymajcie się, dobrego dnia.
Off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they.